Helikopter przeciwnika.
No dobra, dawaj go. Co z tym głosem, lol?
Co on jest? On leci na nas? Leci.
Pamiętaj, musisz być nad nim.
Dostał.
Pięknie, Boże.
Ty, on dostał tymi rakietami. Włączył A C M i dostał. Tu są gdzieś. Są, papa, są, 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 są. Tu. Tu, kurde, na dachu.
Widzę. Obracaj się.
Obracam się. Wal, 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 wal. A!
Uhuhu!
Wow. Dobra, rakiety.
Enemy.
Nie mam rakiet. <laughs> Dobra, o, o.
Ty, ty nie marnuj tych rakiet na ludzi. Pięknie, stary, pięknie.
Pół, czterysta punktów. Mam maksymalnie pasek już.
Ja tak samo.
O, jest, widzę, widzę.
Yy, wrogie... Leci do nas. Boże, co ja robię? O stary, nie mam pocisków. Wycofaj się. Wycofaj, wycofaj.
Czy co jest?
Wycofaj.
Kurde, zabił mnie. Żyjesz?
Tak. To ty...
He-, napraw helikopter, zrespię się. O, widzę.
Helikopter wybuchł.
O, ale czołgi, jeszcze są dwa czołgi, super.
Dawaj.
O, jest tu, jest tu czołg.
Pamiętaj, że podstawą... Pamiętaj, że podstawą jest helikopter. Wystartował wrogi helikopter. Może najpierw zniszczmy go. Czołgi nas nie zniszczą, jak będziemy wysoko. Da- dawaj po helikopter.
No, bo on...
Zaraz będzie nad nami. Nie pozwól.
Już jest, już jest nad nami. O, o, ucieka, ucieka.
Pięknie.
Zabiłem go, yeah. Wow, pięćset punktów. Kocham to.
Dawaj po czołgi.
Jest czołg, czołg, czołg.
Masz?
Myk, obrót. Nie ma czołga, nie ma czołga. Dobra, leci ich tam, wer-, wroga wertuszku.
Wraga Gertuszku, ja widzę. Dawaj.
Dobra, do góry, do góry. Zdejmę go z rakiet. Rakiety to są główne...
Spróbuję go kierowaną zdjąć, bo to jest wolny helikopter.
Wow.
Dobra. Jeden nie żyje.
Dobra, chodź tu. Ła! Ach, nie trafiłem.
Dobra, nie marnuj na to.
Dawaj, tu. Na dole.
Gdzie? Gdzie? Nic nie widzę.
Tu na spadochronie. Tu na spadochronie.
Nie zwracaj na niego uwagi. A widzę.
O, czekaj.
Czołg. Aha, czołg.
Dwie stówy. Oj, wrogi helikopter.
Yy, helikopter, uciekaj.
O, ho, ho. To wrogi helikopter. Uważaj, uważaj. Pamiętaj, że musisz być nad nim. Dawaj, i nad nim. I jeszcze raz, jeszcze raz. Gdzie jest? Pięknie.
O, frajer. Palimy się?
Uhu! Dawaj, idź, naprawimy. Napraw- jest, naprawiamy się już.
I się, a, co? A.
Co ty kombinujesz?
Wow!
Dawaj, jeszcze raz.
Obrót, obrót i druga seria. Poszło!
Uważaj.
Dawaj, wal tu na dole. Na dole wal.
Dwóch tam na górze i trzech tam jeszcze.
Ty wal, ja tu się zajmę helikopterem.
Mam telewizyjną. Nie trafiłem go telewizyjną. Uciekaj, dobra, uciekaj, uciekaj. O.
Co jest? Przez ścianę nas trafił?
Aj.
Nie wiem, jak nas trafił, już szczerze mówiąc. No, ale blisko było.
No właśnie nie zdjąłem go.
Dobra. Wow.
Aj, co nas namierza?
Gościu ze Stingerem leciał.
Dawaj, popatrz w górę.
Co nas tak strzela ogólnie? U. A!
Uciekaj, uciekaj.
A, dostaniemy.
Wleź na budynek. O, tutaj są, matko, po prawej.
Po prawej?
Znaczy po lewej, obróć się w lewo, w lewo, w lewo. Tu na dachu, patrz. Dwóch leży. I uciekaj, naprawmy się, przeładujmy. A chyba...
Dziwnie dużo mam rakiet. Dobra, są.
O, stary.
Uciekam.
Wow. Goni nas helikopter, nie? Ucieknij tu, o. Czekaj, trzeba go oznaczyć. Pięknie.
Dostał!
I, i, i lecimy tam.
<laughs> Ile jeszcze mam? Mam E C M, dobra. Tu, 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 tu.
Nie, nie zabiłem go. Co ty robisz?
Namierzali nas. Tu na dole jest coś? Nie ma.
Dwóch leży.
Czemu mam tyle rakiet i nie czaję?
Nie mam, czekaj, nie mam, nie mam, przeładowuję. Okej, już mam.
Uuu, słabiutko.
Muszę przeładować, bo nie mam rakiet. Mam zero.
Tylko co jest?
Mam zero, wróć do bazy. O, o.
Ła, a, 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 wysteruję. Dobra, a. I w drugą. Kurde, nic nie widzę.
No, ja też.
Ale to jest zrypane, że jak na szaro ekran ci się robi, bo nic nie widać.
Ale stary, ownimy. Ownimy.
Nie wiem, czy moje rakiety w ogóle trafiały. Dostałem asystę. Dwie stówy.
Dawaj tu. Pięknie. Pięknie.
Dobra, zawracamy.
Łódź!
Dawaj. Nie, oni tu są, tu są.
Nie mam pocisków. Muszę kierowaną. O żal, nie zadziałało.
Mówiłem.
Co ty... <laughs> Strzeliłem raz i umarł. O.
Bo ja go prawie przygniotłem. Dobra, uciekam, bo nie mam pocisków ogólnie.
Ja też, wiesz. Poczekaj tu zresp, niech się zrespi.
No nie. Zajęty, nie ja lecę.
To dopiero było, ja?
Wysiadł, wysiadł, wysiadł.
Ja jestem na D. To przyjdź po mnie na... Y, ja będę na dachu D.
Ale ty chuj jesteś.
Ja?
No.
Ja po prostu nie zginąłem. Nie mogę. Czekam na ulicy na D, leci do ciebie chopper, uważaj. O, zwiadowca mnie skasował. <laughs> Haha, taki noob. Oh my god. Kaczor kropka p l. <laughs> Spoko. dwadzieścia do siedmiu jakiś ziomek ma. Dobra, ja jestem martwy, więc jak go wyrzucisz, to będzie spoko.
Ile?
Mamy wszystkie punkty.
Mhm. Już marzę.
Jare, jare.
Nie, no musimy tego...
Tutaj jest...
Co jest? A!
What the hell?
C cztery na podłożu, bo to był zwiadowca. No widzisz, sam się jeszcze zabił z C cztery.
<laughs> Oh my god.
O no.
Dobra, szukamy wrogiego śmigłowca.
To co, lecimy go sp- spawnić?
Nie, nie, nie base ripujemy.
Raz chociaż.
No, oh my god.
Który to budynek?
No ten tu, po prawej, ten, który jest, ten, o. O, tak, i tu się zatrzymaj.
Ten?
I on będzie po drugiej stronie.
Gdzie?
Uważaj.
Surprise, motherfucker.
Zabiłem go.
No.
Dostałem tysiąc punktów.
Ja też, osiemset pięćdziesiąt.
A ja dziewięćset sześćdziesiąt siedem. Jeszcze raz?
Nie, żadnego bezripowania.
Nie.
Widzisz coś?
To nie był base drip. Byliśmy, wiesz, ile byliśmy od tego.
Tam jest czołg!
Gdzie?
O...
Oznaczaj mi, bo ja go nie widzę.
A.
O, a tu jest ten.
O, stary, uważaj.
Wow.
Co tak nas bije?
Szturmowiec y, z granatnika.
Kapuje.
Oj, dostaniemy. O, tu jest czołg.
Tu są czołgi. O, stary.
Helikopter mnie przygniótł. Miałem lecieć na czołgi. Właśnie. Ja nie wiem, ty masz jakieś haki, że tak szybko wchodzisz.
Hm.
A, trafiłem pojazd. Ty, musimy tu latać, oni tu mają chyba stingery, jak zdjęli go, nie? Trafiłeś go skierowanej?
Nie.
Ale tam helikopter.
A, helikopter, tak.
U, jest, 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 chodź tu, frajerze.
Co?
Co jest?
A, helikopter, dobra.
Co ma być? Net jest drugi. No wyszłeś. Co jest? Co my tak długo lecimy?
Wow, dostał.
O, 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 o. Jest, jest, jest.
To była dobra seria, synu.
Ty, co on przeżył?
<laughs> Tak, transportowy żyje. Do czasu.
Czemu mi zabijasz ich? Nie mam żadnego killa, no ja walę. pięćdziesiąt do ośmiu.
Tutaj jest ziomek, masz, staranuj go sobie jak chcesz.
Gdzie? O. Nie, zabij go. Dawaj, tu są.
Nie, już go nie ma, ale winda, winda. Winda!
Jest, jest, jest!
A, winda z C cztery, dobra.
On tam jest, zabiłeś go?
Tam nikogo nie... Tak, tamtego pod tym zabiłem.
Czemu nie dostałem asysty ogólnie?
Dostałeś. Ty, w ogóle ja sobie boosta włączę, nie?
Nie dostałem.
Pięćdziesiątkę.
Co to?
No, na expa, helikopter. Dawaj.
Trafienie. Wysiadł.
Pięknie.
Kogo zabiłeś, skoro on wysiadł?
Tutaj, tutaj, tutaj są, na górze, na górze.
Dawaj, dawaj.
Na górze! Co?
Co on tak nisko lata? Gdzie on jest? O, jest.
Je, w końcu mój kill. Gdzie leci ten? O, jest.
Ło, kurcze.
A ja dostaję asysty po dwadzieścia.
O, stary. <laughs> Oh my god.
No zabij go. <laughs> Zabił go w końcu.
Hmm? Dawaj wyżej nad nim. Nie.
Rozbił się?
Stary, stary, spadamy.
Wow! Nie zauważyłem, że spadamy.
Ej, ja wyskoczyłem, dawaj po mnie.
I tak masz już za dobre staty. Hop.
Mm, mm, tym, tym, tym,
Ej, już koniec.
To na środek, nie?
Czemu? sześćdziesiąt osiem, ja walę.
Dawaj.
Jesteśmy? Jesteśmy!
Pięknie.
A do góry mogę latać? Ty mogę latać. Nie, zabiliśmy się. <laughs>
Ło. <laughs>
O, ale tu musisz punktów sam, za same kile masz sześć tysięcy.
Da, stary. Wiem, że level dostałem. Technikiem tysiąc trzysta.
A ja, ja jeszcze nie. trzynaście, czternaście tysięcy dostałem y, za sam samolot.
Ja dostałem medal śmigłowca.
A ja eliminacja drużyn. dwadzieścia dwa tysiące.
osiemnaście tysięcy. Punktów dodatkowych dwanaście. Awans.
Kurde, też se włączę.
trzydzieści pięć tysięcy. trzydzieści sześć nawet.
A ja dwadzieścia dwa, ale ty masz bonus włączony.
No.
To ja se włączę dopiero.
Stary.
Prawie nabiłem połowę gwiazdkę służbę szturmowym, nie?
Grubo.
Połowę nabiłem.